Czuł się swobodnie w tym.
Już zagranie do Lewandowskiego, Lewandowski minął bramkarza, Lewandowski! I tak, trzecia minuta spotkania i w końcu jest pierwsza bramka Lewego w barwach Barcelony!
Mówiliśmy, trzeba zrobić dobre pierwsze wrażenie. Nie wiem, czy mógł zrobić lepsze. Druga minuta, już strzelił. Piękna bramka. Poradził sobie z bramkarzem. Po, podniósł głowę i idealnie spakował tą bramkę tam, gdzie nie było prawie miejsca.
A już pierwsze oklaski od kibiców na Camp Nou. Pierwszy strzał na bramkę w tym meczu przed własną publicznością. Od razu zdobyta bramka. Dobre wyjście tutaj na pozycję. Widzimy ten ruch, minięty bramkarz na dużym spokoju. Prawa noga i tutaj idealnie zmieszczona ta piłka. Wiele osób mówiło, że być może Robert w tym spotkaniach w Stanach Zjednoczonych był lekko spięty. Te sytuacje miał dużo lepsze niż ta dzisiejsza. Nie potrafił ich wykorzystać, ale ta prezentacja, ta moc wrażeń, emocji, która towarzyszyła mu w piątek, to wszystko już za nim i dzisiaj w taki oto sposób trafia po raz pierwszy.